Rudzienko, województwo mazowieckie. Przez ponad tydzień, dwa dokładnie, słyszałam biegające koło siebie dziecko. Pojawiło się ono w momencie, kiedy przechodziłam największy kryzys w moim życiu. Nie wiedząc, co zrobić, zwróciłam się do obcej kobiety o pomoc. Kobiety, która miała mieć doświadczenie z tego typu zjawiskami. W sumie nie wiem dlaczego, ale nie uznaję tych naszych katolickich praktyk i nie mam do nich zaufania. Dlatego zgłosiłam się właśnie do niej. To, co mi powiedziała, chociaż praktycznie nic o mnie nie wiedziała, zamurowało mnie. Pozwól, że przytoczę jej słowa. Ta dusza, którą widzę do odprowadzenia, jest duszą dziewczynki. Może być ona całkowicie przypadkowa. Jest to dusza około dziesięcio-dwunastoletniej dziewczynki. Bardzo bladej, z pieprzykiem na twarzy. Bladej prawie że jak ściana biała. Włosy ma ona do brody, brązowe, proste, błyszczące i ma też grzywkę na czole, prostą. Szczuplutka, drobniutka, pokazuje mi się jako taka istota krucha, słaba, nieśmiała. Coś by chciała może zrobić, ale brakuje jej odwagi i siedzi cichutko jak taka myszka. Nie do końca jestem przekonana do tego typu osób, ale ta kobieta po prostu wiedziała o dziecku. Dziecku, które biegało i wchodziło mi na łóżko. Wiedziała też o tym niby moim mężu w salonie, o którym opowiadałam wcześniej. Wiedziała dużo. Tak czy owak, dziewczynka przestała się pojawiać, gdy wspomniana kobieta powiedziała mi, że powinnam odpuścić i wybaczyć.
No, powiem wam, drodzy państwo, drodzy słuchacze, że nie mam bladego pojęcia, jak sam bym się zachował, gdybym był w podobnej sytuacji. Co innego zobaczyć jakąś niewyraźną marę, a co innego słyszeć przez dwa tygodnie śmiech, tupot małego dziecka. Dziecka, którego dookoła nie ma. Pozostaje zatem Magdalenie współczuć i jednocześnie pogratulować, że wytrwała. To tyle, jeżeli chodzi o jej historię. Każda inna, każda według mnie równie ciekawa. Jeżeli i wy macie jakieś interesujące, paranormalne albo chociaż niewyjaśnione historie, śmiało piszcie o nich na mojego maila, który jest w opisie. Chętnie o nich z wami porozmawiam, zredaguję i opowiem na moim kanale. Póki co czekajcie na kolejne duszne opowieści. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, następne będą tyczyć się już jednego z polskich bardzo znanych zamków. Swoje typy możecie oczywiście pisać w komentarzach. Póki co wszystkiego dobrego i do usłyszenia.